Witam na kanale Matematyka z Angel. Dzisiejszy temat to twierdzenie Bezout. Na początek teoria, a później przejdziemy do zadań. Na początek twierdzenie o reszcie. Jeśli R jest resztą z dzielenia wielomianu W przez dwumian x minus a, to R równa się W od a. Krótko mówiąc, jak R jest resztą z dzielenia jakiegoś wielomianu przez dwumian, to ta reszta wynosi W od tej liczby a w tym dwumianie. A jest konkretną cyfrą, liczbą, tak? Podstawiamy ją wtedy do wielomianu za x i wyliczymy konkretną wartość R. Teraz rozważmy przypadek, gdy reszta z dzielenia wielomianu W przez dwumian x minus a jest równa 0. Czyli gdy wielomian W jest podzielny przez dwumian x minus a, mówi o tym poniższe twierdzenie. To jest właśnie twierdzenie Bezout. Liczba a jest pierwiastkiem wielomianu W wtedy i tylko wtedy, gdy wielomian W jest podzielny przez dwumian x minus a. I zwrot wtedy i tylko wtedy w twierdzeniu oznacza, że jednocześnie prawdziwe są dwa zdania. Jeżeli liczba a jest pierwiastkiem wielomianu w, to wielomian W jest podzielny przez dwumian x minus a. I jeżeli wielomian W jest podzielny przez dwumian x minus a, to liczba a jest pierwiastkiem wielomianu. Działa nam to w dwie strony, to twierdzenie. No to skoro znamy twierdzenie, to możemy przejść do zadań. Oblicz resztę z dzielenia wielomianu W przez dwumian Q, nie wykonując dzielenia. Na początek A. No skoro się będziemy dzielić przez dwumian, to wiemy z pierwszego twierdzenia, że ta reszta równa się W od A. No ile jest A naszym pierwszym dwumianie? 1, minus 1, bo dwumian ma być w postaci x minus a, tak? Tu jest minus, więc jak jest plus, to znaczyło, że a jest równe minus 1. I podstawiamy W od minus 1. Minus 3 razy minus 1 do trzeciej, dodać 11 razy minus 1 do drugiej, dodać 8 razy minus 1, odjąć 6. Czyli mamy minus 3 razy minus 1, czyli 3, dodać, tu minus zniknie, czyli dodać 11, 8 razy minus 1, czyli odjąć 8 i odjąć 6, a to w rezultacie daje nam 0, czyli reszta wynosi 0 w przykładzie A. Teraz B. Tutaj A jest równe, A równa się 2. I podstawiamy do W za x wszędzie dwójkę.
Minus 2 razy 2 do czwartej, dodać 10 razy 2 do drugiej, dodać 2 minus 8. Czyli to jest minus 2 razy 16, dodać 10 razy 4, czyli 40, dodać 2, odjąć 8. To jest 32 na minusie, to w sumie nam daje 2, czyli reszta z dzielenia wynosi tutaj 2. I przykład C. Tutaj a jest równe 1 druga, więc wszędzie za x podstawiamy 1 drugą. Czyli jest 8 razy 1 druga do potęgi trzeciej, dodać 4 razy 1 druga do potęgi drugiej, dodać 4 razy 1 druga, odjąć 4. Czyli jest 8 razy 1 ósma, dodać 4 razy 1 czwarta, tu się nam skraca, mamy 2, dodać 2, odjąć 4. Tu się skróci, mamy jedynki, tu się skróci, mamy jedynki. Więc jest 1, dodać 1, dodać 2, odjąć 4, czyli 0. Więc reszta wynosi 0. Tyle w zadaniu pierwszym, jak widać nic trudnego, przyjemnie się to liczy, więc możemy przejść do zadania drugiego. Liczba a jest pierwiastkiem wielomianu w, wyznacz jego pozostałe pierwiastki, rozłóż wielomian w na czynniki. No to a. W od x. A jest jego pierwiastkiem. To znaczy, że nasz wielomian musi się dzielić przez dwumian x minus a, czyli przez x minus 1. To go podzielimy. X do trzeciej minus 6x kwadrat minus 9x plus 14 stwierdzenia bez u. A jest pierwiastkiem, więc musi być podzielny przez dwumian x minus 1. X kwadrat przez x, x do trzeciej przez x daje nam x kwadrat, x kwadrat razy x, x do trzeciej, x kwadrat razy minus 1 minus x kwadrat odejmujemy. Minus 6x kwadrat plus x kwadrat, czyli minus 5x kwadrat, przepisujemy minus 9x, znowu dzielimy. Minus 5x kwadrat przez x to mamy minus 4x, minus 5x, minus 5x razy x jest minus 5x kwadrat, minus 5x razy minus 1 jest plus 5x. Minus 9 odejmujemy minus 9x minus 5x, czyli minus 14x plus 14. Minus 14x przez x jest minus 14, minus 14 razy x minus 14x, minus 14 razy minus 1, czyli plus 14.
Odejmujemy, zeruje się, czyli nasz wielomian można rozłożyć na postać x minus 1 razy x kwadrat minus 5x minus 14. Tu teraz liczymy deltę i miejsca zerowe. B kwadrat, czyli 5 do kwadratu to jest 25, odjąć 4 razy 1 razy minus 14, czyli jest 25, dodać 4 razy 10, 40 i 16, czyli dodać 56. Mamy 76, 81. Pierwiastek z delty równa się 9, zatem x1 to jest minus b minus pierwiastek z delty przez 2a, czyli minus minus 5, czyli 5, odjąć 9 przez 2, minus 4 przez 2 jest minus 2 i x2 będzie 5 plus 9. Pamiętamy zawsze ze znakiem tutaj przeciwnym, 14 na 2 daje nam 7. Czyli to możemy zapisać jako x minus 1, x plus 2 i x minus 7. Tak, postać iloczynowa funkcji kwadratowej a było 1 i wsadzamy nasze miejsca zerowe. Czyli pozostałe pierwiastki to są 2 i minus 2 i 7. I to jest postać rozłożony wielomian na czynniki liniowe. B proszę spróbować samodzielnie. Przejdźmy teraz do zadania trzeciego. Sprawdź, która z liczb minus 1, 1 czy 2 jest pierwiastkiem wielomianu w i wyznacz pozostałe pierwiastki tego wielomianu. No to A. W od minus jedynki, wszędzie za x podstawiamy minus jedynkę, czyli minus 1 do trzeciej to minus 1, minus 1 do drugiej to 1, więc odjąć 1, minus 5 razy minus 1, więc jest plus 5 i plus 6, minus 2 plus 5 to 3, 3 plus 6 mamy 9. No to jest różne od zera, nie pasuje. W od jedynki. 1 do trzeciej 1, odjąć 1 do drugiej 1, minus 5 razy 1 5 i plus 6. 1 odjąć 1 jest 0, minus 5 dodać 6, 1, czyli też różna od zera i w od 2 będzie 2 do trzeciej minus 2 do drugiej, odjąć 5 razy 2 plus 6, czyli 8 odjąć 4 minus 10 plus 6, A to jest 8 odjąć 4 jest 4, 4 odjąć 10 minus 6, minus 6 plus 6 jest 0, czyli dwójka jest pierwiastkiem naszego wielomianu W. I mamy wyznaczyć teraz pozostałe pierwiastki. No skoro 2 jest pierwiastkiem naszego wielomianu, to wiemy, że nasz wielomian W musi się dzielić przez dwumian x minus 2. Zatem dzielimy x do trzeciej minus x kwadrat minus 5x plus 6 przez x minus 2. X do trzeciej przez x jest x kwadrat. Mamy x do trzeciej minus 2x kwadrat, odejmujemy. Czyli mamy minus x kwadrat plus 2x kwadrat, czyli zostaje nam x kwadrat minus 5x, x kwadrat przez x to jest x. X razy x to jest x kwadrat, x razy 2 minus 2x odejmujemy. Minus 5x dodać 2x, czyli minus 3x plus 6, minus 3x przez x jest minus 3. I teraz minus 3 razy x jest minus 3x i minus 3 razy minus 2 jest plus 6. Odejmujemy i się nam ładnie się nam zeruje. Czyli nasz wielomian można przedstawić w postaci x minus 2, x kwadrat plus x minus 3, tu teraz delta i pozostałe dwa pierwiastki. B kwadrat, czyli 1 odjąć 4 razy 1 razy minus 3. Czyli to jest 1 plus 12, a to jest 13. No to pierwiastek z delty to pierwiastek z 13. Zatem x1 to jest minus b minus pierwiastek z delty przez 2a. Minus b, czyli minus 1 minus pierwiastek z 13 przez 2 i x2 będzie minus 1 plus pierwiastek z 13 przez 2. Czyli pozostałymi pierwiastkami naszego wielomianu są x1 i x2. No i b, c i d robi się analogicznie. Samodzielnie proszę spróbować b. I zadanie piąte. Sprawdź, nie wykonując dzielenia, czy wielomian W jest podzielny przez wielomian U. No to przykład A. Jak jest podzielny, to musiałby być podzielny przez jedno i przez drugie. Jak jest podzielny przez jedno i przez drugie, to znaczy, że jeżeli w miejsce x wstawimy a, czyli 1 albo minus 3, to musimy dostać w rezultacie 0. Czyli W od jedynki na początek, bo tu jest 1 i minus 3.
1 do czwartej, dodać 1 do trzeciej, 1 4 razy 1 do drugiej, dodać 5 razy 1 minus 3. Czyli to jest 1, dodać 1, odjąć 4, dodać 5, odjąć 3. 1 plus 1, 2, 2 odjąć 4 minus 2, minus 2 plus 5, 3, 3 odjąć 3, 0. Działa. I w od minus trójki. Będzie minus 3 do czwartej, dodać minus 3 do trzeciej, odjąć 4 razy minus 3 do drugiej, dodać 5 razy minus 3 i minus 3. Minus 3 do czwartej, czyli 81, minus minus 3 do trzeciej, minus 27, minus 3 do drugiej, 9, 9, 4 razy 3, czyli minus 36, minus 15 i minus 3. A to w rezultacie da nam 0. Czyli tak, jest podzielny. No to teraz B. Tu pierwsze to U, trzeba policzyć, jakie ma pierwiastki, czyli rozbić na postać iloczynową. Liczymy deltę b kwadrat, czyli 1, odjąć 4 razy AC, czyli razy 2 razy minus 1. 1 plus 8 daje nam 9. Pierwiastek z delty zatem jest 3. No to x1 minus b, czyli minus 1, minus pierwiastek z delty, czyli minus 3 przez 2a, czyli 2 razy 2. Minus 4 przez 4 minus 1. I x2 minus b, czyli minus 1 plus pierwiastek z delty przez 2a, minus 1 plus 3 jest 2 czwarte będzie, czyli 1 druga. Zatem możemy go zapisać w postaci x plus 1 i x minus 1 druga. I teraz sprawdzamy, czy nasz wielomian się przez niego dzieli, czyli musimy policzyć sobie w od minus jedynki i w od 1 drugiej. No to w od minus jedynki 7 razy minus 1 do trzeciej, minus 6 razy minus 1 do drugiej, dodać 3 razy minus 1, dodać 1. No to będzie minus 7, minus 6, minus 3 i plus 1. Minus 7, minus 6, minus 3 i plus 1. Mamy minus 7 minus 6 to minus 13. Minus 13 minus 3 to minus 16 i plus 1, czyli byłoby minus 15.
Tak. Minus 15, a to jest różne od zera. Zatem nie jest podzielny. Już widać, nie musimy sprawdzać nawet jednej drugiej, bo musiałyby spełniać to oba punkty, a spełnia nam tylko to, a nie spełnia nam już pierwsza minus jedynka. Tak, C musicie sprawdzić minus jedynkę, minus dwójkę i dwójkę. Wszystkie trzy powinno Wam wyjść, że jest. To tyle na dzisiaj. Życzę Wam miłej nauki. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i dać łapki w górę.